Zielony Ład. Ach, Zielony Ład. Skanduje lewica, podkreślając, jaka to piękna idea. Wszystko naturalne. Jedzenie bez konserwantów. Szczęśliwe zwierzaczki, które hasają po łąkach i których nie, nie, nie jemy. My jemy robaczki. Szczęśliwi rolnicy, do których spływają potężne pieniądze z Unii Europejskiej. Rolnicy, którzy korzystają ze słońca, z wiatru, z deszczu. Zero samochodów, zero spalin, czyste, pachnące kwieciem powietrze. To jest kurwa tak piękne, że ja się wzruszam. A nie, sorry. Płaczę, bo kurwa nie dowierzam. Droga pani poseł Jachiro i wszyscy zieloni. To może od razu zrzućmy ubrania. Może od razu zbudujmy sobie lepianki z gliny, z błota, ze słomy. Źryjmy trawę i słonecznik. Podcierajmy się szorując dupskiem po glebie. Myjmy się w potokach. Ja nie wiem, czy to jest tylko moje wrażenie, czy oni chcą nas cofnąć do epoki kamienia łupanego. Dosłownie. Chcą stworzyć rajski ogród Eden, nie wiem. Jak Adam i Ewa będziemy chodzić na golasa i żreć jabłka. Nie wiem. Przecież ci ludzie wierzą w takie bzdury i w takie bajki. Kurwa, w kolorowe wróżki i smoki. Tego się zwykłym chłopskim rozumem nie da po prostu ogarnąć. Po prostu bajka dla tępaków. Czytał Jan Brzechwa.